Jak się przygotować na wyprawę w las? Co ze sobą zabrać? Jak zaplanować trasę? Gdzie można zapalić ognisko, a gdzie przenocować? Ciekawi? Ruszamy w Beskid Niski.
Wyprawa do lasu to nie tylko spacer wśród drzew. Lasy bowiem skrywają też wiele atrakcji, które warto zobaczyć. W leśnych ostępach podziwiać można między innymi malownicze krajobrazy, ścieżki położone wzdłuż potoków, ciekawe formacje geologiczne, wodospady, ścieżki i punkty edukacyjne, stare fortyfikacje, pomniki, kapliczki czy chociażby stare cerkwie.
Do mojej wyprawy po Beskidzie Niskim dołączył Edward. Cieszę się, że się widzimy. Powiedz mi, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Dolinie Wisłoka, w okolicy Rudawki Rymanowskiej, w Beskidzie Niskim. To niedaleko Iwonicza i Rymanowa Zdroju. Tak dla tych, którzy nie byli jeszcze w tej części Beskidu, ale jesteśmy dokładnie przy ścianie Olzy, przy takiej odkrywce geologicznej, która została wypłukana przez rzekę Wisłok. Odkrywka liczy ponad trzydzieści metrów wysokości. Od niedawna jest rezerwatem przyrody. Ale co ciekawe, tutaj możemy zajrzeć do wnętrza Ziemi, możemy zobaczyć, jak zbudowana jest wewnątrz ta część Beskidu i popatrzeć, jak bardzo kolorowa jest nasza Ziemia w środku. Zobaczyć też, jak dużo tych formacji geologicznych to buduje. Geolodzy zachwycają się tutaj, natomiast zwykli ludzie też.
No właśnie, mamy tutaj sporo turystów. Mówiłeś, że tu jest też taka ciekawostka. Ja widzę w tle za tobą tablicę. Co tutaj jeszcze jest?
Jak się dobrze przyjrzysz, to będziesz widział również obelisk, ale to jest miejsce rzeczywiście niezwykłe, bo przed laty, w latach siedemdziesiątych dokładnie, przyjeżdżał tutaj incognito kardynał Karol Wojtyła. Przyjeżdżał tutaj przez kolejne wakacje, zostawiał sobie samochód przy leśniczówce, chował w krzakach, a tutaj przychodził z plecakiem parę kilometrów, żeby w ciszy, w namiocie Odpoczywać, słuchał radia, czytał książki.
Klimat tego miejsca jest niezwykły, ten szum jest cudowny. Powiedz mi, czy w Beskidzie Niskim znajdziemy jeszcze wiele takich miejsc?
Dokładnie takich to niewiele, ale znajdziemy wiele innych, ciekawych i zapewniam, że nie będziesz się tu nudził.
No dobrze, a powiedzmy sobie tak, mam wolny weekend i chcę przyjechać, obejrzeć chociaż jakąś część Beskidu Niskiego. Taka wizytówka tego miejsca.
Ja bym jechał w środkową część. Jadę prosto do Dukli, gdzie pustelnia Świętego Jana, gdzie Góra Cergowa, tajemnica, tajemnicza góra od czasów Celtów przecież jeszcze. Jadę do Zyndranowej, gdzie Muzeum Łemków. Jadę do Barwinka, żeby skoczyć na słowacką stronę, bo jest po co też. I cerkwie, które zachowały się tutaj, ale też uzdrowiska, Iwonicz Zdrój, Rymanów Zdrój i Zakola Wisłoka. Ale wszędzie tutaj w Beskidzie spotkamy lasy. Ciekawe, bogate gatunkowo i przede wszystkim takie, które jeszcze dadzą się wykorzystać, chociażby żeby w nich zanocować, pozbierać grzyby, czy zwyczajnie wypocząć.
Leśnicy troszczą się o ludzi wybierających się na leśne wyprawy. W lasach czekają na nich punkty i tarasy widokowe, szlaki i ścieżki edukacyjne, wiaty, parkingi oraz bogata baza noclegowa. Szczegóły na temat leśnej infrastruktury turystycznej, miejsc wartych odwiedzenia, a także liczne porady i wskazówki dotyczące podróżowania i przebywania w lasach możemy odnaleźć na stronach każdego z nadleśnictw oraz specjalnie stworzonych w tym celu programach i aplikacjach.
Do mojej wędrówki po Beskidzie Niskim dołączył Dominik, leśnik i ratownik GOPR. Cieszę się, że mogę Cię spotkać, ponieważ powiedziano mi, że Ty tutaj wiesz, gdzie biwakować, jak po tym lesie się poruszać.
Cześć, witaj.
Zdradzisz mi wiele szczegółów.
No, trafiłeś na dobrego człowieka. Coś tam wiem o lesie i coś tam wiem o biwakowaniu w lesie i o zagospodarowaniu turystycznym, ale powiedz mi, co chcesz uzyskać, jakie informacje?
No przede wszystkim, gdzie mogę się poruszać, gdzie mogę się zatrzymać, jakie atrakcje mogę spotkać tutaj właśnie w tych lasach.
No to tak, mam pewne informacje na temat regionu, w którym się znajdujemy, ale uważam, że lepszym źródłem informacji byłby dla Ciebie portal Czas w Las, czyli portal stworzony przez Lasy Państwowe, w którym jest baza siedemnastu tysięcy obiektów turystycznych i tak naprawdę portal, jeżeli chodzi o zasięg terytorialny, obejmuje jedną trzecią kraju, więc jeżeli chcesz informacji na temat bazy noclegowej, fajnych ścieżek turystycznych, szlaków rowerowych, wiat turystycznych czy miejsc noclegów, na przykład na jakichś polach namiotowych, to to jest bardzo dobre miejsce do tego, żebyś się tam udał.
Jakie fajne miejsce polecasz do biwakowania?
Tych miejsc też jest sporo, ale żeby trafić na odpowiednie miejsce, to przede wszystkim odsyłałbym Cię do banku danych o lasach albo do aplikacji. Mam tutaj takie coś, jest taka aplikacja która się nazywa Mobilny Bank Danych o Lasach i tam jak sobie wejdziesz na Mobilny Bank Danych o Lasach i klikniesz w zakładkę Zagospodarowanie turystyczne, to jesteś w stanie znaleźć dokładnie miejsca, które są wyselekcjonowane przez dane nadleśnictwo i wtedy masz setki hektarów lasu do dyspozycji dla siebie.
No dobrze, a co powinienem wiedzieć, szukając tego właściwego miejsca do nocowania? Czym się kierować?
Przede wszystkim musisz sprawdzić, gdzie te miejsca są, to po pierwsze. Po drugie, na tej aplikacji albo w mobilnym banku danych o lasach musisz sprawdzić, czy nie ma jakichś okresowych zakazów wstępu do lasu, na przykład związanych z dużym zagrożeniem pożarowym, bo wtedy miejscowy nadleśniczy wprowadzi zakaz wstępu do lasu i musiałbyś swój wyjazd odłożyć na później. Dodatkowo jeszcze warto, żeby sprawdzić, czy nie ma innych zakazów, na przykład związanych z ostoją zwierzyny albo związanych z uprawami leśnymi, do których nie ma wstępu, więc tak naprawdę po Twojej stronie, jako świadomego użytkownika i konsumenta lasu, jest to, żebyś sprawdził odpowiednio przed zaplanowaną wycieczki właśnie w banku danych o lasach te informacje. I wtedy będziesz spokojny, że spędzisz miło czas, bez stresu, że jesteś tutaj nielegalnie, że tak powiem.
Chciałbym skorzystać z Twojego doświadczenia i poprosić Cię, żebyś mi pokazał, jak się przygotować na wyprawę właśnie w taki las.
No to chodźmy, pokażę Ci, roz-, pokażę Ci, co mam w plecaku i spróbuję Ci opowiedzieć, co do czego służy i co możesz wykorzystać, jakie patenty do właśnie takiego biwakowania na łonie natury.
To proszę, prowadź.
Idziemy, dzięki.
Przed wyprawą do lasu warto wybrać nie tylko cel wycieczki, poznać trasę i teren, po którym będziemy się poruszać, ale także przygotować się na różne niespodziewane okoliczności. Co wobec tego wrzucić w nasz plecak, aby wyprawa dała nam jak najwięcej pozytywnych wrażeń?
Zatrzymaliśmy się i czas zobaczyć, co należy mieć, aby wyruszyć w las.
To są moje najpotrzebniejsze rzeczy, które zawsze zabieram ze sobą do plecaka, na wyjście do lasu i na wyjście w góry. I myślę, że pomoże Ci to w spakowaniu się na taką wyprawę jedno-, dwudniową. Poza tym też są, tu będą też pokazane kwestie organizacji miejsca w plecaku, co wydaje mi się, że mi się to przez lata mojej, mojej działalności w górach i, i w lasach sprawdza, więc, więc myślę, że Ci to powinno się przydać. Mamy tutaj kilka takich dziwnych pakunków. To te wszystkie rzeczy, które są w tych pojemnikach, w tych workach, to są, to są odpowiednio popaczkowane zestawy pewnych rzeczy. Tutaj mam na przykład zestaw na zimną pogodę. Wyobraźmy sobie, że pada deszcz albo zaczyna być zimno i ty nagle musisz szukać, grzebać w tym plecaku tych rzeczy, szukać, yy, szukać jakiejś kurtki przeciwdeszczowej czy jakiegoś śpiwora, a jakbyś miał wszystko spakowane w takim konkretnym pakunku, który jest nieprzemakalny, bez żadnego problemu, wiesz, że zielony worek masz od na przykład kurtki zimowej albo rzeczy, które masz na, na zimną pogodę.
Jasne.
Drugą, drugim takim pakunkiem mam rzeczy nieprzemakalne, więc jeżeli zaczyna padać deszcz, mam tutaj taką bardzo lekką kurtkę i lekkie spodnie nieprzemakalne, które jestem w stanie sobie ubrać w terenie. A tutaj mam rzeczy typowo zimowe. Jeżeli nam temperatura spadnie, mam, musimy mieć świadomość, że na terenach leśnych często, gęsto jest tak, że temperaturę mamy w okolicach kilkunastu stopni, przyjdzie burza, nagle obniżenie temperatury i mamy w okolicach dwóch do trzech stopni Celsjusza, więc warto mieć na przykład czapkę zimową, jakąś kominiarkę bądź rękawiczki przy okazji. To jest kwestia ubioru, żeby była jasność, ale tu są tak naprawdę najważniejsze rzeczy, które musimy zabrać do lasu. Przede wszystkim coś, co pozwoli nam przetrwać, to jest taka żelazna porcja pożywienia, czyli tutaj niech ta butelka będzie przedstawieniem wody i płynu, który musimy zabrać w teren, a tu jest taka żelazna porcja pożywienia, czyli tutaj mamy batony energetyczne, żele. Jeżeli by brakło nam pożywienia, to jesteśmy w stanie bardzo szybko dostarczyć sobie szybko przyswaja-, przyswajalnych kalorii i wykorzystać to do przetrwania swoistego. Mamy przede wszystkim mapnik, gdzie mamy mapę terenu, w którym się znajdujemy, mamy kompas i mamy źródło ognia, jeżeli byśmy chcieli zapalić ognisko. Jaka jest przewaga mapy nad mapą elektroniczną w telefonie? Przede wszystkim taka, że ta mapa się nam nigdy nie rozładuje i będziemy mogli ją w każdych warunkach wykorzystać. Tutaj mam jeszcze taką ciekawą rzecz, co bardzo fajnie można wykorzystać jako rzecz awaryjną w przypadku noclegu w lesie pod jakimś trapem, w hamaku bądź w namiocie, czyli światło chemiczne, bo warto dać znać ludziom, którzy poruszają się po terenach leśnych też, że tam jest człowiek, że tam nocujemy i wieszając sobie takie czerwone światełko na namiocie, na hamaku, na trapie, bądź wieszając czerwoną lampkę, dajemy znać, że, że my tam jesteśmy. Dobrze mieć źródło światła. Tutaj mamy latarkę czołową, która nam, którą, którą możemy zamontować na czole i tak naprawdę mamy wtedy wolne ręce do operowania na przykład na naszym polu biwakowym, ale co jest mega istotne? Istotne jest to, że to światło może nam się rozładować, więc obowiązkowo zapasowe baterie. I ja zawsze jeszcze mam taką małą awaryjną latarkę, która jeżeli ta się zepsuje, zgubię ją, zaleje się, to wyciągam i swobodnie można ją używać jako pełnoprawne źródło światła. Kwestia noclegu. Mamy tutaj rozłożoną matę, którą sobie nadmuchaliśmy, ale możemy też użyć takiej folii typu Blizzard. Jest to folia, tak jakby folia N R C, ta folia życia, która jest złożona z dwóch warstw. Pomiędzy tymi warstwami mamy powietrze i to powietrze nas grzeje, więc możemy wykorzystać taką folię zamiast śpiwora. I tu mamy zwykłą folię N R C, która też jest w postaci takiej płachty biwakowej. Też bardzo fajne, bardzo lekkie rozwiązanie do noclegu na, na łonie natury. Bardzo ważny jest też kontakt ze światem. No i tutaj nieodzownym elementem naszego wyposażenia powinien być telefon komórkowy, ale zawsze z powerbankiem, ponieważ telefon nam się może rozładować. Możemy sobie tutaj oczywiście powgrywać mapy, na przykład bank danych o, la-, o lasach, bądź aplikacje do nawigacji. Ale też fajną rzeczą jest to, żeby sobie zainstalować tak zwaną aplikację Ratunek. Aplikacja Ratunek jest to aplikacja stworzona przy współpracy ratowników górskich i ratowników wodnych, dzięki której możemy za pośrednictwem trzech prostych kliknięć wysłać lokalizację naszą do stacji Regionalnej Stacji Centralnej Ratownictwa Górskiego na danym terenie i wtedy ratownicy górscy mogą spokojnie rozpocząć działanie i dokładnie zlokalizować miejsce wypadku, bo na terenach leśnych nie mamy słupków kilometrowych, nie mamy, nie mamy charakterystycznych miejsc często. Wiadomo, że da się nawigować w lesie odpowiednio za pośrednictwem leśnych linii oddziałowych, ostępowych czy, czy wydzieleń leśnych, ale jest to dużo prostsze i dużo szybsze, dużo szybsza możliwość użycia aplikacji. Aplikacja działa w całej Polsce, możemy ją używać nad morzem, możemy używać nad jeziorami mazurskimi, możemy używać w centralnej Polsce oraz możemy używać jej również w górach. I to jest taki mój zestaw, który oczywiście pakujemy do plecaka, który myślę, że pozwoli nam w miarę komfortowych warunkach przetrwać noc, czy tam nawet dwa dni w warunkach leśnych czy górskich.
Parę godzin wędrówki i w końcu jesteśmy. Gdzie?
No, jesteśmy na Zaświcie, jesteśmy w centralnej części, można powiedzieć, Beskidu Dukielskiego, tak się nazywa ta część Beskidu Niskiego, ale jesteśmy tu, gdzie święty Jan z Dukli pustelniczył sobie. To nie było jego pierwsze miejsce, bo był też na Cergowej wcześniej, był na Górze Piotruś, ale tutaj akuratnie przy tym źródełku, które bije pod kaplicą widoczną, przeżył sporo czasu. I wiadomo, jak to pustelnik, no musi się zmierzyć z naturą, czyli musiał sobie zbudować jakąś małą chatkę, musiał y, użyć siekiery, żeby korzystać z opału chociażby, ale też kapitalne miejsce do kontemplacji. Y, w okolicy to miejsce nosi też nazwę Na Puszczy albo Puszcza Świętego Jana z Dukli. Miejsce dzisiaj bardzo tłumnie odwiedzane, zwłaszcza w okresach, w okresie letnim, ale jest to też teren, gdzie można się zanurzyć w las i pokontemplować naturę. Poznaliśmy ledwie niewielki kawałek Beskidu Niskiego, ale mam coś dla Ciebie tak na koniec wycieczki. Leśny survival. Zajrzyj, przyda się, przeczytaj to porządnie i weź do serca. I druga broszurka, co zrobić w lesie, gdy. Zrobiłem ją kiedyś, napisałem taką książkę dla wszystkich, dla dzieci, dla dorosłych, dla starszych. Nawet tam jest takie porady, co zrobić w lesie, gdy spotkasz drwala, leśniczego, niedźwiedzia, żmiję i inne dzikie węże.
Dziękuję Ci za super przygodę, a ja w takim razie udaję się dalej zwiedzać Beskid Niski.
My, Polacy, kochamy lasy. Szukamy w nich ciszy, odpoczynku, pięknych widoków i coraz częściej mocnych, survivalowych przeżyć. Zabierając ze sobą odpowiedni ekwipunek, pamiętajmy jednak, aby wszystko, co wnosimy do lasu, zabrać ze sobą z powrotem i nie zostawiać po sobie śmieci, które tak bardzo zakłócają leśną harmonię. Zachowujmy się w lesie tak, by zostawić go w takim stanie, by cieszył także tych, którzy będą w nim po nas. Tych, co będą w nim jutro, jak też i przyszłe pokolenia.